Siemaneczko, witam was serdecznie, z tej strony oczywiście Anioł. W tym odcinku dowiemy się, jak wyciągać talenty złapanych przez nas pupili, po to, żeby za ich pomocą ulepszać naszego pupila do 1, 2, a nawet 3 gwiazdkowego talentu. Także będzie to odcinek dla początkujących, ale odcinek dla zaawansowanych, który można nazwać jako część druga, jest już w drodze. Zapraszam do oglądania, oczywiście przypominam o pozostawieniu subskrypcji, lajka, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i przejdźmy do filmu. Tak jak wspomniałem wcześniej, niektórzy mnie pytają, jak ulepszać talenty, bo nie mają jeszcze pupila z dwugwiazdkowym talentem, co jest, powiedzmy sobie szczerze, trochę dziwne, bo ulepszenie talentu pupila do dwóch gwiazdek jest naprawdę proste i szybkie, ale może ktoś tego nie wie, dlatego jestem tu, żeby wam pomóc. Generalnie jak widzicie, że przeciwnik nie ma dwugwiazdkowego talentu, to macie wręcz pewność, że taka osoba za bardzo nie ogarnia, jest po prostu nobasem. Nie bądźcie nobami, dlatego teraz pokażę wam sposób, którego ja używam i chyba którego większość osób używa, żeby ulepszać swoje talenty. A więc tak, złapaliśmy pupila, który ma talent. Talent to jest ta umiejętność ze złotą obramówką. No i teraz chcemy go wyciągnąć. Ale niestety ma trzy umiejętności w sobie, więc szansa na to w przypadku, gdy wszystkie umiejętności mają taki sam poziom gwiazdek, jest powiedzmy równa. Więc mam 33% na wyciągnięcie tego talentu. Więc pierwszym krokiem, który tutaj zrobimy, to zregenerujemy swojego pupila, żeby miał dwa miejsca na umiejętności. Mamy dwa miejsca, zapisujemy. Teraz w tym momencie mamy 50% szans na to, że wyciągniemy nasz talent, ale żeby zwiększyć te szanse na wyciągnięcie talentu, potrzebujemy zrobić jeszcze jeden krok. Mianowicie potrzebujemy ulepszyć umiejętność obok do jednej gwiazdki. Aby to zrobić, potrzebujemy czterech kart, gdyż jedną kartę już mamy w pupilu. W tym momencie idziemy sobie ulepszyć tę umiejętność, żeby miała jedną gwiazdkę. Umiejętność ma jedną gwiazdkę. Teraz możemy takiego pupila wypuścić. Oczywiście szansa na zyskanie talentu nie jest tutaj stuprocentowa. Nikt nie wie, jakie to są procenty, ale z reguły mamy większą szansę na wyciągnięcie umiejętności o słabszym poziomie gwiazdkowym. Ja podejrzewam, że jest to jakieś 80, może 90% na słabszą umiejętność. Także sprawdźmy to, czy dostaniemy nasz talent. Oczywiście idziemy go wypuścić, czekamy 3 sekundy, żeby potwierdzić. Mamy nasz talent, akceptujemy. No i tym sposobem mamy już jeden talent bez gwiazdek w naszym ekwipunku. W tym przypadku, w przypadku tego pupila wystarczy, że zregenerujemy takiego pupila, no i możemy od razu go wypuszczać, gdyż umiejętność druga ma już jedną gwiazdkę, więc teoretycznie mamy większą szansę na zyskanie talentu.
Także tutaj już mamy zaoszczędzone monety na wyciągnięcie talentu. Sprawdźmy, czy nam się uda. Nie udało się, ale czy jestem zły? Oczywiście, że nie. To jest naprawdę fajna umiejętność, przydatna do mojego piaskowego jaszczura. Gdzie on tutaj jest? Tutaj jest mój piaskowy jaszczur, więc przy okazji będę miał skilla do ulepszenia mojego innego pupila. Także tutaj była akurat sytuacja win-win. Wyciągnijmy sobie jeszcze kilka takich talentów. Tu jest jeszcze kolejny przypadek, gdyż w przypadku tej umiejętności, żeby ją ulepszyć, musielibyśmy wydać naprawdę sporo. Widzicie, że cena bezgwiazdkowej umiejętności to 534 monety. Zdecydowanie nie będziemy ulepszać tej umiejętności. W takim przypadku kupujemy sobie najtańszą umiejętność. Może to być na przykład taka umiejętność. Kupujemy takie umiejętności. Teraz uczymy tego pupila naszej nowej umiejętności, która jest zdecydowanie tańsza. No i właśnie tą tanią umiejętność będziemy teraz ulepszać. Idziemy sobie kupić kolejne 4 karty, żeby ulepszyć tę umiejętność do jednej gwiazdki. Ulepszamy tę umiejętność, zaraz wypuścimy tego pupila. No i powinniśmy mieć większą szansę na talent. Mamy kolejny talent do naszej kolekcji. Może przy okazji od razu ulepszymy sobie talent. Do jednej gwiazdki ulepszamy oczywiście z wyciągniętych kart, gdyż dają więcej punktów, po to je właśnie wyciągamy. Więc w ten sposób musimy łapać 2 razy mniej pupili. No i to działa za każdym ulepszeniem talentu do wyższego tieru gwiazdki. Teraz ulepszmy sobie tę umiejętność również do jednej gwiazdki. Jeśli jest tania, a jest tania, to właśnie ją kupimy. 20 monet to jest najtańsza umiejętność. Wracamy do naszego pupila, gdzie on tutaj jest. Jest, ulepszamy tę umiejętność. No i mamy już 50% szans na 50% szans. Ale nie o to nam chodzi. Nam chodzi, żebyśmy zwiększyli naszą szansę na wyciągnięcie talentu, dlatego musimy tę umiejętność ulepszyć do 2 gwiazdek. Z racji takiej, że mam już tutaj 4 przygotowane skille, użyjemy ich.
Mamy już nasz skill na dwóch gwiazdkach, teraz wypuścimy naszego pupila, no i powinniśmy otrzymać talent. W przypadku, gdybyśmy otrzymali tę umiejętność drugą, to teoretycznie nie tracimy monet, ale tracimy dni na łapanie pupili, no bo od początku musimy gromadzić talenty. Więc na tym polega ta różnica, ale dzięki wyciągniętej karcie mamy dwa razy więcej punktów. Także w dużym skrócie talenty bez gwiazdek oraz talenty jednogwiazdkowe na pewno warto wyciągać. W tym przypadku poświęciliśmy jednogwiazdkowe uderzenie łańcucha, ale jak doskonale wiecie, ulepszanie umiejętności zwykłych z pupila daje naprawdę mało punktów, więc użycie tej umiejętności do ulepszenia innego pupila totalnie się nie opłacała. Zdecydowanie lepiej opłaca się wyciągnąć tutaj talent. Także ulepszmy sobie jeszcze tego skilla. Z racji takiej, że jest to tani skill, kupujemy 4 karty. Teraz ulepszamy tego skilla do jednej gwiazdki. No i idziemy go wypuścić. Czekamy 3 sekundy. No i proszę, kolejny talencik. No i tak to się właśnie robi. Ulepszmy sobie jeszcze kolejne talenty, bo po to tutaj są. Kolejne 4 karty. Zaraz tutaj osiągnę limity. No jeszcze trochę mogę kupić, jeszcze trochę talentów mogę wyciągnąć w tym tygodniu. A tydzień się chyba kończy. Także ta metoda na pewno kosztuje nas trochę monet, ale dzięki temu, że wyciągamy te karty, skracamy ilość potrzebnych pupili do tego, żeby ulepszyć dany talent do 3 gwiazdek. Także wszystko się tutaj kręci albo na oszczędzaniu monet wymiany, albo na oszczędzaniu dni. Ten przypadek tutaj jest bardzo, ale to bardzo ciekawy. Może najpierw zobaczmy sobie, ile ta umiejętność kosztuje. No jest to bardzo droga umiejętność. No i teraz rodzi się pytanie, czy warto poświęcić jednogwiazdkowy talent, żeby otrzymać tamtą umiejętność i ją sprzedać. Ciekawi mnie, za ile będę mógł sprzedać tą umiejętność, bo jeszcze tego nie wiem. Natomiast jednogwiazdkowy talent mogę sprzedać za 200 monet, ale z drugiej strony jeden jednogwiazdkowy talent to jest 20 złapanych pupili.
A to jest 4 dni łapania na 5 zezwoleniach, więc mogę zaoszczędzić 4 dni. Jak jestem na Home Kingdom, to zaoszczędzam niemalże 10 dni. A z drugiej strony potrzebuję również monet, bo powoli ta kubka tutaj topnieje. Podejrzewam dosyć dużo monet. Może tutaj poświęcimy ten talent, a może siądzie szczęście, kto wie. Zróbmy to. Zobaczymy, za ile go sprzedamy. Tę umiejętność możemy sprzedać za 606 monet. Ale chcąc nie chcąc, jako free to play potrzebuję również monet. O tym, dlaczego potrzebuję monet, a nie potrzebuję jednogwiazdkowego talentu, dowiecie się albo w tym filmie w dalszej części, albo w kolejnym filmie, zależy ile to będzie trwało, bo nie chcę robić tutaj godzinnego filmu. Ale możecie mi zaufać, że czasem więcej monet może okazać się bardziej pomocne. Także sprzedajmy sobie to. Powiem wam, że trochę ten odcinek trwa, tak jak mówię, nie chcę robić godzinnych, półgodzinnych filmów. Druga część filmu będzie bardziej dla zaawansowanych osób. Tam będzie troszkę matematyki, ale oczywiście uproszczę to na potrzeby YouTube'a, żeby większość osób zrozumiała, o co tam chodzi. Także w ten sposób wygląda wyciąganie talentów, których potem będziemy używali, a w jaki sposób będziemy ich używali, o tym dowiecie się już w drugiej części tego filmu. Tutaj będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że film okazał się pomocny dla tych, którzy jeszcze nie wiedzieli, jak to robić. Ja w tym miejscu będę się z wami żegnał. Wiecie co robić, trzymajcie się. Elo.